Tomku, pamiętasz nasze pierwsze spotkanie?
Tak i nie.
2017 rok, reakcja łańcuchowa.
To pamiętam.
Jak wspominasz ten czas i jak bardzo od tego momentu się rozwinęła twoja kariera?
Jak wspominam tamten czas, no wiele się zmieniło. I tak naprawdę nie wiem, czy mogę odważyć się powiedzieć, że zupełnie gdzie indziej głową jestem, ale trochę tak. No, inaczej rozkładam te środki ciężkości, wiesz, co innego jest dla mnie ważne, co innego wtedy było ważne. Także <clears throat> na pewno się zmieniło, jak, nie wiem, myślę, że na lepsze, a teraz jest cudownie.
A ta postać, która jest między nami, Zbyszek Cybulski, oglądałeś filmy z jego udziałem, co ci ta postać przypomina? Czy to jest właśnie taki nasz polski James Dean, jak to się mówi poniekąd?
No, myślę, że tak, myślę, że tak. No, on jest uosobieniem pewnego szaleństwa, ale takiej naturalności, która wtedy, no, umówmy się, dość była rzadka w kinie. I on był ponadczasowy, on wyprzedzał swoje czasy, więc no to wyjątkowe wyróżnienie, wyjątkowa, no gdzieś dla mnie to jest wspaniała chwila móc być, że tak powiem, częścią tej osoby w jakimś stopniu, nie?
Tutaj nominacja za rolę Kaliny Jędrusik w filmie Bo we mnie jest seks. Co ci ta rola dała i jakie masz wspomnienie już z tego planu?
No to było takie doświadczenie, taka trochę bomba atomowa w zawodowym życiu. Zanim jeszcze przyszły te takie miłe chwile, jakie są teraz, bo to była bardzo długa przede wszystkim przygoda i bardzo intensywna, a co mi dała? Nie wiem, dała mi, mam wrażenie, sporo odwagi tak, i takiego dystansu, że tych oczekiwań wobec tej roli było tak dużo. Nigdy nie brałam udziału w takim filmie, o którym się już tak dużo mówiło, zanim on się w ogóle pojawił. Zanim ja weszłam na plan, to już udzielałam wywiadów na ten temat i czułam się taka zawstydzona, bo tak jestem nauczona, że jak już nie skończę zdjęć, to w ogóle nie powinnam się odzywać, bo się może wszystko wydarzyć. Więc trochę mam na ten temat taki luz. Zyskałam go w trakcie chyba zdjęć. Mam wrażenie, że to się wydarzyło, że jest tyle oczekiwań, taka jakaś napinka na ten temat, że ja albo to zrobię po swojemu, albo to zrobię razem z reżyserką, z Kasią Klimkiewicz i opowiemy tę historię tak, jak chcemy, albo w ogóle mogę iść do domu. Więc trochę mi tej takiej odwagi i takiego, że no jak się komuś nie spodoba, to trudno. Trochę coś takiego mi zostało.
Ale to jest trudny zawód, bo mówi się o tym, że jak się lubi coś, co się robi, no to przychodzi nam to wszystko z łatwością, z lekkością, jest to dla nas przyjemne.
To się nie pracuje, tak się mówi podobno. Nie, ja czuję, że <laughs> pracuję, ale lubię to bardzo, chociaż no nie ukrywam, że momentami mam dość, momentami wątpię w to, czy to... Może nie wątpię w to, czy to była dobra decyzja, bo ja idąc do szkoły filmowej zrezygnowałam z Akademii Muzycznej i No, czułam, że to nie, jakby, że wolałabym się nie pomylić, wolałabym się, nie wiem, nie zorientować za parę lat, że popełniłam złą decyzję, że wolałabym jednak wrócić do muzyki. Mam poczucie, że zrobiłam dobrze, więc biorę ten zawód z całym dobrodziejstwem inwentarza.
Za 10 lat zostajesz w Polsce, muzyka, czy otwierasz się na rynek zagraniczny?
Nie no. Zobaczymy. Co się wydarzy.
Co będzie, to będzie.
Nie, nawet nie wiem, nie, na pewno wiem jedno, że to nie jest taki zawód, który chciałbym wykonywać do końca życia, bo nie wydaje mi się, że jest to taki godny zawód dla osób starszych. Tak. Tak patrzę mówię z perspektywy aktora filmowego, nie?
No, to ciekawe, co mówisz.
Że nie ciężko o rolę, ale warunki pracy w Polsce są dosyć trudne i nieznośne i jak sobie myślę czasami o jakichś aktorach, którzy są w wieku na przykład moich dziadków, to przykro mi się robi, jakie, wiesz, warunki panują na polskim planie i oni muszą się zmagać z jakimi problemami, nie?
Że co, że już ciężko o rolę potem? Tomku, to jak wygląda pokrótce ten polski plan filmowy, te kulisy filmowe?
Wiesz, no to oczywiście ma przełożenie i związek z budżetem, nie? No jeżeli dysponujemy tam kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie mniejszymi budżetami niż filmy zachodnie, no to w porównaniu z sytuacją na planach no, na zachodzie, no
No nie jest to Duna. Duna kosztowała 160 milionów dolarów. U nas byśmy przez dekadę pewnie za taką kwotę nie nakręcili filmów.
nie, no ma to przełożenie, wiesz, po prostu na takie warunki, wiesz, pracy, no myślę o to miejsce odpoczynku, sposób realizacji tych zdjęć, w jakich warunkach się to odbywa.
Ale...
No jest to, dlatego tak sobie myślę, wiesz, w perspektywie jakiejś takiej dalszej przyszłości, już nie myślę w perspektywie 10 lat, ale takiej emerytury, że raczej to nie jest zawód, to raczej działeczka, wiesz, takie sprawy, szachy, te sprawy niż praca na planie, nie?
Było dużo momentów kryzysu? Miałeś tak, że już pomyślałeś, rzucam to aktorstwo, będę się zajmować czymś innym.
Ale to ja już absolutnie porzuciłem aktorstwo, poszedłem na reżyserię, zacząłem pisać swoje scenariusze, wystawiam je w teatrach, bo to jest trochę tak jak z alkoholikiem, kiedy mówią ci wszyscy jesteś pijany, jesteś pijany, jesteś pijany, to jesteś pijany. Jak ci na każdym castingu mówią nie, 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 no to faktycznie nie nadaje się do tej roli.
Nie nadajesz się, nie chcemy cię.
To faktycznie może ktoś inny powinien dostawać tę rolę i ja już naprawdę zwątpiłem.
Ale ty jesteś w procencie tych aktorów, którym się niedawno, ale się udało. A jak to wygląda wśród pozostałych młodych aktorów? Jak oni sobie radzą? Czy ten nasz rynek jest na tyle szeroki, że każdy ma szansę zaistnieć?
To jest bardzo ciężki zawód i nie chciałbym się znaleźć z powrotem w tej sytuacji, w której byłem, takiej niepewności. Ciężko jest radzić, co ma zrobić młody aktor, żeby być, prawda, żeby dostać tą rolę. Wydaje się, że każdy zdolny dostaje tą rolę, ale to jest nieprawda, bo ja znam mnóstwo zdolnych aktorów, którzy albo porzucili ten zawód, albo są dosyć sfrustrowani i słabo im się wiedzie, a są mega wrażliwymi, zdolnymi ludźmi i też liczę, że może im się uda, bo też nigdy nie wiesz, w którym momencie znajdziesz tą osobę, która ci pomoże.
Udało się Zbyszkowi Cybulskiemu. Oglądałeś sporo jego filmów?
Myśmy mieli w szkole filmowej zajęcia z historii kina. Ja na nie często zasypiałem, bo były wcześnie rano, ale pamiętam akurat ze Zbyszkiem.
Wcześniej była impreza pewnie.
Nie, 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 to była ciężka praca w szkole.
Chyba musimy kończyć. <laughs>
No tak, zaraz ciebie nam tutaj zabiorą, ale to szybciutko tylko o Zbyszku jeden tytuł.
Ja jestem zachwycony tym, jakie aktorstwo prowadzi Zbyszek Cybulski, że to aktorstwo jest cały czas aktualne, że to aktorstwo jest cały czas tak jakbym, nie wiem, obejrzał wybitnych aktorów współczesnych i pamiętam, że to zapamiętałem o Zbyszku Cybulskim, byłem tym zachwycony.
Jedna myśl, która sprawia, że chce ci się cały czas to robić, chce się wykonywać zawód aktora, motto.
Nie zapominajmy o radości, inaczej nie robilibyśmy tego.